Hejcie kochani, z tej strony Cookie Julia. Dzisiaj słuchajcie, będziemy mniej więcej odpowiadać na wasze pytanka, które ostatnio zadaliście w ankiecie. No dobra, słuchajcie, niektóre są pytanka, które były na TikToku, bo mogliście też mi na TikToku w wiadomościach napisać. No dobra, pierwsze pytanie jest takie, TikTok czy YouTube? No oczywiście widzę, że YouTube. Na YouTubie najczęściej przebywam i na YouTubie najczęściej nagrywam, na TikToku to bardzo rzadko. No dobra. Pozdrowisz kogoś z mojej klasy. Pozdrawiam całą twoją klasę. Yy, dobra. Kiedy masz urodziny? Mam ósmego lutego. Kolejne. Kot czy pies? E, koty czy psy to bardziej chyba mi się wydaje, że pieski. No dobra. Nagrasz Doors. E, ja Doorsy nie nagrywam, bo słuchajcie, uważam, że są nudne dosyć. Więc tak nie umiem grać w Doorsy. No dobra. Yy, oczywiście kolejne pytanko. Okej. Kolejne pytanko. Kurde, co mi się zrobiło? Kolejne pytanko. No tak. Yy, Doorsy czy Murder Mystery? Murder Mystery, znacznie Murder Mystery, ponieważ em, jest lepsze. <laughs> Dobra. I to chyba każdy nagrywa, bo wiecie. Okej, widzę. Yy, to tak. Yy, Doorsy były kiedyś popularne. Yy, oglądałaś Władcy Mu... Nie, nie oglądałam takiego czegoś. E, nawet nie wiem, co to jest. <laughs> Więc no. Dobra. E, pozdrowisz i ty z, z Andzia S. Pozdrawiam serdecznie. E, i ty z, z Andzia S. Okej, widzę. Kolejne. E, lubisz fanki? Ja je kocham, widzowie. Nad życia. Kocham moich widzów, więc no. E, dobra. Nie ma kochańszych widzów. Nie ma. Dobra. Yy, oglądałaś fajne konto. Oglądałam, nawet mi pisało komentarz, więc no. Yy, dobra. Okej. Hejka. Yy, dobra, kolejna. Dlatego mniej więcej tu otworzyłam wam drzwiczki, żebyście mogli sobie wejść. Okej. Yy, nagrywasz, nagrasz Brawl Stars? Nie, nie, nie nagram. Chyba. Mm, dobra. Teraz kolejne, widzowie. Yy, kiedy miałaś pierwszą komunię? Pierwszy raz miałam pierwszą komunię chyba w trzeciej klasie, jak się nie mylę. Dobra. Jak masz na drugie imię lub na trzecie? Ja na drugie mam Wiktorię. Trzeciego jeszcze nie mam. Pogodzisz się z Misią? Nie, nie pogodzę się raczej z nią, chociaż myślę, że to ona pierwsza zaczęła i to ona powinna się ze mną pogodzić, ale dobra. Widzowie.
Yy, nagrasz challenge jako cringe. Może nagram. Yy, jak obchodzisz Halloween? Obchodzę w sposób naturalny, słuchajcie. W sposób naturalny, czyli włączamy horror. Tak, widzowie, włączamy horror. Yy, I widzowie, no mniej więcej słodycze i w ogóle takie, wiecie. Tak. Dobra, widzowie. Ej, a jak ma na imię twój kanał, bo już nie mam. Jak to? Cookie? Cookie Julia. Mój kanał to Cookie Julia. Jak można nie wiedzieć? Taka prosta nazwa. No dobra. Ej, to tak. Ej, no, też powiedziałam. I yy, kurde, się pogubiłam. Masz zwierzę? Tak, mam zwierzę, papugi i pieska. Papugi są mojej siostry. Jaki lubisz kolor? Yy, lubię kolor różowy, niebieski, czerwony. Okej. Okay. Zaraz dołączę. Ok. Yy, to teraz tak, kolejne. Ilu osób masz w klasie? trzydzieści, trzydziestu dwóch osób. Yy, osoby. Jak ma twój, twoja B F F na imię? W realu? Weronika, ale słuchajcie, mam też przyjaciela, który też jest i to jest Abi, czyli Piotrek. Raczej nie lubi, jak się na niego tak mówi, nie wiem. No ale ksywa to jest Abi. Ona ogląda na... Y, ty. A, okis? Nie rozumiem. Okej, widzę wam. Za a nie, dobra. Kurde, lubisz wyfy? Tak. Yy, lubię W F. Nie no, nie cierpię W F-u, widzowie. Yy, nie cierpię, widzowie, ze względu na to, że nie lubię i nie chodzę na niego. Dobra, jaki lubisz serial? Ym, różne. Różne, teraz mi się nie chce wymieniać. Bo nie. Dobra, widzowie, kolejne pytanie. Jaki lubisz kraj? Mm, zależy, no. No, lubię Niemcy. Niemcy najlepszy kraj. E, kurde, jaki lubię kraj, no. No widzowie, zależy, no, kurde. Bardzo ciężkie pytanie, bo słuchajcie, jest kraj masa, który ja jeszcze nie odwiedziłam. A nie wiem, jak na przykład wyglądają, więc no. Mega fajne filmiki.
Dzięki. Okej. Okay. Kolejne. To tak. Pozdrów Wikę. Pozdrawiam Wikę. Pozdrawiam serdecznie Wikę. Za co się przebierasz na Halloween? Za gnijącą pannę młodą. Mniej więcej widzę, taki make-up sobie zrobię. Nawet nagram go. Dobra, widzę wam. Okej, widzę wam. Yy, to tak, kolejne. Yy, chodzisz na dodatkowe? Nie. Dobra. I słuchajcie, życzę tu zdrówka dla tej osóbki, bo słuchajcie, jest trochę jakby, no. Trochę się nie czuła na siłach, więc okej. Kolejne, ile masz lat? Mam piętnaście. Kolejne, co lubisz robić? Zależy. Nagrywać. Najbardziej nagrywać. Mm, dobra. E, obchodzisz Halloween? Tak, obchodzę. E, ulubiony przedmiot? Niemiecki. E, czy oglądałeś mój kanał? Tak, oglądałam. Gdzie mieszkasz? E, w Polsce? <laughs> Chyba nie mogę mówić miejscowości, nie wiem. Dobra. Ja tylko nagrywam na ty, ale zazdroszczę, że masz tyle subskrypcji. A, okej. Nie no, po prostu. No widzisz. Okej. Yy, lubisz mój kanał? Tak, lubię twój kanał. Ładny skin. E, prześliczny. I dziękuję za ocenkę mojego. Znasz Wojana i czy oglądałaś go? E, znam Wojana. I osobiście go znam. E, o matko, jak tu dużo pytań jeszcze. E, tak, znam Wojana, ale osobiście go znam. Ym, znam Wojana, ale go nie oglądam jakby, no. Znam go osobiście, ale go nie oglądam. Dobra, wam. E, wiem, że ma więcej subów ode mnie w ogóle, ale no. Dobra. To widzowie, ja już chyba pytania odpowiedziałam, więc jakieś macie, to zadawajcie. Tutaj na serwie. Bo już odpowiedziałam na wszystkie chyba? Chyba tak. To może miniatur... To może miniaturkę? Chociaż nie wiem, czy wam. Czy będziecie chcia... chcieli? Ok. Takie ok. Okej. To ustawcie się.
Co? Jak to co? Miniaturka na odcinek. Miniaturka na odcinek. Bo muszę wiedzieć, kto jest na tym odcinku i w ogóle. Dobra, chodźcie. Ale ustawcie się w rzędzie, dziewczyny. A, okej. No ustawcie się w rzędzie, a nie przed nami. No dobra. Okej. Posuńcie się. Dobra. Już. Okej, widzowie, już mniej więcej skończyłam. Okej, widzowie. Więc możecie napisać w komentarzu, jakie wy macie pytanka do mnie. Oczywiście, widzowie, na niektóre odpowiedziałam. Postarałam się odpowiadać na wszystkie. No mniej więcej ostatnio też zadaliście jakieś pytanka, widzowie, więc nie wiem, kiedy będzie. Już muszę, słuchajcie, kończyć, ale dobra, widzowie, z zadowolonym humorkiem kończymy ten odcineczek. Mam nadzieję, widzowie, że tego, że wam się podobało. Szkoda, że to cosplay na końcówkę dołączył, ale no cóż. No i bye, pa!